No, dzień dobry, panie Rafale. Jesteśmy na promocji także i pańskiego dzieła o dziadku, tak zwanym dziadku, to całe pokolenia o tym w ten sposób o nim mówiły, czyli o Józefie Piłsudskim. No i oczywiście poproszę własnymi słowami, dlaczego poświęcił temu bandycie z Bezdan pan swoje dzieło.
No właśnie, całe pokolenia to nie jest prawda. Kult Józefa Piłsudskiego jako coś bezspornego to tak naprawdę jest owoc lat 70. późnych i lat 80., bo wtedy dopiero Piłsudski oczyszczony został w oczach Polaków ze wszystkich win, które na nim ciążyły i stał się niekwestionowanym autorytetem, no bo bił komunistów, komuniści go nie lubili, potrzebny był wzorzec zwycięskiego wodza, wszystko pasowało do tamtych czasów. A dzisiaj myślę, że czas sobie przypomnieć o tym, że jednak Józef Piłsudski nigdy większości Polaków za sobą nie miał, nigdy zresztą o to nie zabiegał, że był człowiekiem, który by nigdy żadnych wyborów nie wygrał, władzę zdobył siłą i przeciwko tej władzy istniał zawsze bardzo duży opór. Co więcej, zdobywszy tę władzę, sprawował ją w sposób bezsensowny, a kiedy umarł, zostawił po sobie takich następców, że absolutnie nie da się tego usprawiedliwić. Czyli krótko mówiąc, jeśli chcemy widzieć w Piłsudskim tylko naczelnika odrodzonego państwa, zwycięzcę Bitwy Warszawskiej i
Co do tego też są kontrowersje, czy by to było jego dzieło.
tak, chociaż wydaje mi się, że tutaj akurat jest to raczej jego dzieło, nie ujmując oczywiście niczego z zasług szefa sztabu. Po prostu tacy Niemcy są na przykład uczciwsi wobec swojej historii, bo jeśli mówią o zwycięstwie pod Tannenbergiem, niewątpliwie wielkim, wspaniałym, to zawsze mówią, że to jest zwycięstwo Hindenburga i Ludendorffa. U nas no, nie można było mówić, że to jest zwycięstwo Piłsudskiego i Rozwadowskiego, ponieważ kult Piłsudskiego wymagał, aby wódz był genialny i jedyny. Ale to jest mimo wszystko jednak oczywiście ja nie odmawiam, że Piłsudski swoje zasługi dla Polski miał, natomiast miał również winy.
A jakie?
Zasługi, powiedziałbym, przede wszystkim wojskowe. Rada Regencyjna zaczęła organizację Armii Polskiej natychmiast po ogłoszeniu niepodległości, czyli po 7 października 1918 roku, ale ta organizacja Armii Polskiej szła bardzo słabo i gdyby nie Piłsudski ze swoją legendotwórczością, ze swoją zdolnością imponowania Polakom, on był genialnym PR-owcem, umiał się wykreować na właśnie taką postać, jakiej Polacy potrzebują, no to nie byłoby to takie łatwe. On był rzeczywiście wodzem z taką charyzmą dobrego dowódcy, czyli miał w sobie coś takiego, że potrafił wzbudzać oddanie żołnierzy i gotowość z ich strony bezwzględnego wypełniania rozkazów. To w wojsku jest bardzo potrzebne. I myślę, że przy całej wiedzy, którą na pewno taki Rozwadowski na przykład, czy Zagórski, czy nawet Sikorski górowali nad Piłsudskim, bo Piłsudski był wojskowym dyletantem, samoukiem, ale przy całej wyższości ich wiedzy strategicznej to nie było poza Piłsudskim wtedy takiego wodza symbolu, który potrafiłby ludzi tak za sobą pociągnąć. To jednak
Generał Haller również był postrzegany w tamtej ówczesnym społeczeństwie jako bohater.
kwestia sporna, jako bohater niewątpliwie tak, natomiast no myślę, że jednak nie potrafiłby takiego ducha wzbudzić w swoich żołnierzach, a to jest u dowódcy bardzo ważne. Na pewno Piłsudski był wzorem niezłomności. Czy ta niezłomność nie była efektem pewnego ograniczenia w myśleniu strategicznym, to jest osobny temat. No ale właściwie cały życiorys Piłsudskiego to jest takie walenie łbem w mur. Przy czym w którymś momencie ten mur się rozpadł za sprawą działań wielu innych ludzi, ale wyznawcy Piłsudskiego uznali, że to on przebił go w końcu tą głową. On sam też tak uznał. I to jest właśnie, wracając do pytania, przyczyna, dlaczego trzeba dzisiaj napisać książkę, która nie chodzi o to, żeby odmawiać Piłsudskiemu w czambuł wszystkiemu, tylko żeby wymierzyć, co z jego mitu jest pożyteczne dzisiaj, a co jest niepożyteczne.
No, pisze pan o zamordowaniu przez Piłsudskiego polskiego republikanizmu. Ja się z tym zgadzam, bo akurat moja rodzina była po stronie prezydenta Wojciechowskiego w słynnym, prawda, zamachu majowym, tak? I ten republikanizm wtedy właśnie zniknął.
No więc właśnie w imię kultu wodza, takiego nietzscheańskiego kultu, takiego antypolskiego, powiedzmy sobie szczerze, kultu, bo nasi sarmaccy przodkowie przez wieki bronili się przed absolutum dominium. I to absolutum dominium zapanowało właśnie dopiero w myśleniu opozycji antykomunistycznej w latach 70., 80., za sprawą przyjęcia w dobrej wierze tego wszystkiego, co wymyśliła sanacyjna propaganda okresu międzywojennego. Dyktatura Piłsudskiego opierała się na przemocy, opierała się na fałszowaniu wyborów, opierała się na <clears throat> cenzurze, na umiejętnej propagandzie, która budziła w Polakach histerię wojenną. Ta histeria, ta mania urojonej mocarstwowości szczytów sięgnęła już po śmierci Piłsudskiego i skończyła się tym tragicznym nikt nam nie ruszy, nic nie damy ani guzika od munduru, przekonaniem, że my sami w pojedynkę, nawet bez sojuszników, a już z sojusznikami takimi jak Anglicy, to na pewno przywołamy Hitlera do porządku, usadzimy go, po prostu zaprowadzimy porządek w Europie, a przy okazji zbudujemy naszą mocarstwowość, zajmując Słowację, jednocząc się z Węgrami i
I podporządkowując Litwinów i tak dalej.
Litwinów, Ukraińców, no i Wykorzystując spodziewany wtedy rychły upadek Związku Sowieckiego, który w głębokim przekonaniu naszych międzywojennych elit miał zaraz się zapaść i rozwalić pod własnym ciężarem.
Była wspaniała akcja służb specjalnych Związku Sowieckiego.
Niewątpliwie to była doskonała dezinformacja Stalina, w którą zresztą uwierzyli wszyscy na świecie, bo cały świat uważał, że Związek Sowiecki jest zacofanym państwem, które nie jest w stanie agresywnej wojny wywołać. No i o to właśnie Stalinowi chodziło. Ale to temat na osobną książkę, dużo zresztą o tym Wiktor Suworow napisał. Natomiast wracając do tej dyktatury Piłsudskiego, w 80. latach, jak powiedziałem, myśmy uwierzyli i do dzisiaj Polacy wierzą w to, co wymyśliła propaganda sanacji. A propaganda sanacji, żeby mit marszałka nie doznał uszczerbku, wpisała go w figurę, starej rzymską figurę Cyncynatusa. I tak oto mamy historię o dzielnym Piłsudskim, który dał nam wolność niczym Wałęsa złotą sztabę, który wygrał wojnę wielką z bolszewikami, dał nam granice na wschodzie, a potem odszedł w prywatność i chciał już sobie tylko z żoną i dziećmi pomieszkać w tym Sulejówku. Ale niestety politycy demokratyczni narobili takiego burdelu w Polsce i tak to już groziło niepodległości, że on musiał, nie chciał, ale musiał, znowu jak ten jego dzisiejszy nieudolny naśladowca, nie chciał, ale musiał z tego Sulejówka wyjść, wziąć tę władzę, którą mu wojsko pan ofiarowało, no i silną ręką ująć ster rządów. No może nie najlepiej mu wyszło, ale chciał chłop dobrze. Otóż to jest wszystko guzik prawda, nie chcę używać mocniejszego słowa, ponieważ tak naprawdę wszystkie sukcesy Polski międzywojennej miały miejsce przed rokiem 26. A to, co działo się po roku 26, to była paranoiczna dyktatura. Tu odsyłam do świetnych książek Stanisława Suchodolskiego, ostatnio wyszła Czarna Księga Sanacji. To była dyktatura po prostu jak z filmów Barei. Jeśli czyta się historię, jak ówczesna biurokracja sanacyjna złożona, co tu gadać, z trepów po prostu, czyli ludzi, którzy
Wojewodów, którzy wcześniej kiedyś byli
od ministrów, od prezesów banków, po szefów poczty, wszędzie mianowano oficerów, najlepiej z pierwszej brygady, a w każdym razie zaufanych wojskowych, których pojęcie o rządzeniu państwem było absolutnie zerowe. I oni chcieli rządzić Polską i rządzili Polską za pomocą przysłowiowego malowania trawy na zielono. No to była jakby coś takiego, co moje pokolenie pamięta jeszcze grupy operacyjne Jaruzelskiego, które szły w teren i usiłowały ratować socjalizm, walcząc ze spekulacją.
Ircha.
Za czasów sanacji ta spekulacja nazywała się paskarstwem i Felicjan Sławoj Składkowski, człowiek Niezwykle głupi, no powiedzmy sobie szczerze, po prostu o umysłowości kaprala, mimo że stopień wojskowy miał wyższy. Felicjan Sławoj Składkowski walczył z paskarstwem i był przekonany, że jak się wszystkich paskarzy, czyli tych, którzy zarabiają pieniądze kosztem rodaków, wsadzi do pierdla, czyli do Berezy Kartuskiej, bo tam nie trzeba było wyroku sądowego, to gospodarka będzie kwitła.
Ruszy z miejsca.
Tak naprawdę, mówimy to akurat o sprawach gospodarczych, ale generalnie pojęcie sanatorów o państwie no było takie, jakie można było wynieść z nauki musztry, a oni się na tym znali doskonale. To byli często ludzie rzeczywiście bohaterscy, którzy rzeczywiście krew przelewali za ojczyznę, ale potem uznali, że ta przelana krew czyni z nich wybitnych ekonomistów, specjalistów od zarządzania, planistów. No, generał Kasprzycki, ostatni nieszczęsny minister spraw wojskowych, który był właśnie, no przyznać trzeba, kompletnie, no już takim drugim Felicjanem Składkowskim.
Nie, on był jeszcze w tamtych czasach nazywany trepem.
On był jeszcze może mniej inteligentny, bo Sławoj Składkowski miał talent literacki, dzięki któremu podkłada sanację, bo nie rozumiejąc, co w tym złego, opisuje ją w swoich wspomnieniach, tak jak ona wyglądała i samego Piłsudskiego. No Kasprzycki, no był jaki był, ale on był dowódcą pierwszej kadrowej. No człowiek, który był dowódcą pierwszej kadrowej, był najwybitniejszym fachowcem do wszystkiego.
Nie mógł być zły.
Rydz Śmigły, który był bardzo zdolnym dowódcą wojskowym na poziomie szefa korpusu i w to, jak w czasie wojny 20 roku prowadził swoje działania w obronie Wilna, na przykład manewrowe, to były bardzo, bardzo zasługujące na pochwałę i gdyby na tym poprzestał, gdyby był po prostu generałem działającym pod kontrolą jakiegoś bardziej utalentowanego wodza naczelnego, to byśmy go inaczej wspominali.
20.
Ale generalnie Polska Republika rozwijała się mimo wszystkich problemów całkiem nieźle. Poradziła sobie z wielkimi wyzwaniami. To Republika zbudowała Gdynię. To Republika w chwili wielkiego kryzysu była w stanie wyłonić, mimo partyjnego rozdrobnienia, rząd fachowców, rząd Grabskiego, który dokonał wielkiej, fundamentalnej reformy gospodarczej. To Republika wygrała wojnę celną z Niemcami, co było wielkim naprawdę wyzwaniem owych czasów. To Republika zbudowała Gdynię, z której dzisiaj jesteśmy tak dumni. A potem przyszedł Piłsudski i wszystkie sukcesy się skończyły. Zaczęło się militaryzowanie społeczeństwa i histeryzowanie go, które znalazło historyczne usprawiedliwienie, bo potem przyszli Stalin z Hitlerem i można wszystko zwalić na nich i powiedzieć, że nieważne co tam się działo, no bo potem przyszli Stalin z Hitlerem i nas wymordowali. Ale gdyby nie przyszli Stalin z Hitlerem, to byśmy dzisiaj wstydzili się potwornie tego, jak musiały się te rządy sanacyjne skończyć, do czego one Polskę prowadziły.
No to w takim razie łagodnie Panie Rafale, przejdźmy do współczesnych czasów, gdzie właśnie jest odrodzenie sanacji, czyli neosanacja. Jak pan w tej chwili ocenia nawiązanie obecnych rządów, w cudzysłowie prawicowych, do tamtych czasów, bo niewątpliwie takie nawiązania są i to oficjalnie nawet stwierdzane.
Nie będę udawał, że oczywiście nie pisałbym książek o sanacji, gdybym nie uważał, że ma to swoją pedagogiczną potrzebę, bo mamy odrodzenie, no może nie tyle samej sanacji, co myślenia sanacyjnego.
Etatyzmu.
Czy trudno nawet powiedzieć odrodzenie? Po prostu okazało się, że nie mamy w tradycji niczego innego. Jeżeli Heidel, Rybarski i Grabski zostali z niej wycięci, jako krótki okres chaosu między rządami Piłsudskiego jako naczelnika państwa, a rządami Piłsudskiego po zamachu majowym.
O, wielu ludzi o tym pamięta akurat, dobrze pamięta.
Jeżeli to wszystko wyrzucono, no to została jedynie tradycja tej Polski sanacyjnej, wyidealizowana, bo o tym, co tu mówiłem, o tym bareizmie międzywojnia się nie pamięta. Wmawia się, że no, Centralny Okręg Przemysłowy, to była sprawa, prawda? Patriotyzm tego pokolenia, które wtedy wychowano, ukształtowano.
Ale COP miał być skończony jeszcze w latach 50., dopiero po 55 roku.
I szczerze mówiąc został skończony dopiero gdzieś tam w 50. latach. No ale to myślenie sanacyjne tkwi po prostu, zwłaszcza w formacji, która rządzi. No i na czym ono polega? No w największym skrócie takie charakterystyczne cechy to jest pełna pogarda dla procedur, dla przepisów. To są wszystko przepisy, to są jakieś przeszkody, które powodują imposybilizm. Ważne jest znaleźć właściwego człowieka. Niech to wszystko robi. Wódz wie, naczelnik wie, co trzeba zrobić. My wykonujmy jego rozkazy, będzie dobrze. Żadne tam procedury, wybory, prawo, pieprzyć to. To trzeba po prostu na skróty, po wojskowemu wicie, tak rozkazem to się wyda, to się załatwi.
To teraz pani, nie pamiętam, nie przywołuję tego nazwiska, ale nie pamiętam, posłanka powiedziała dosłownie 2 dni temu, że wierzy w nieomylność naczelnika pana i dlatego wszystkie inne decyzje uważa za nieważne.
No tak, no, pokolenie Marka Świdy, Andrzeja Struga, tytułowy Marek Świda powiada, że naczelnik to z takich rzeczy nas wyprowadził, że ja mu wierzę, prawda, ja tylko wykonuję, co on wymyśli, to dobre jest i mądre. To jest dokładnie to samo. Mamy właśnie myślenie sanacyjne. Nie mamy oczywiście przemocy wojskowej, bo ta władza wygrała wybory, a nie rządzi po zamachu wojskowym. Nie mamy, prawda, innych przyjemności typu Bereza Kartuska, ale mamy na przykład takie samo wyobrażenie o polityce, zwłaszcza polityce zagranicznej. Polityka zagraniczna jest prowadzona na użytek wewnętrzny, tak żeby się podobała tutaj Polakom. Jak Rydz, Śmigły z Beckiem mówili o tym, że ani guzika, żadnych z nikim tym, co nam się słusznie należy, szablą odbierzemy, To Polacy byli urajcowani i szczęśliwi i dzisiaj też są szczęśliwi, że o, Polska wstaje z kolan, nie daje sobie w kaszę dmuchać. Tylko że nie towarzyszy temu oczywiście wstawanie z kolan i nie danie sobie dmuchać w kaszę, to są bardzo cenne rzeczy, ale musi im towarzyszyć jakaś refleksja na temat celów, sił, środków, możliwości, tego, co jest do osiągnięcia, a tego, co jest wariactwem. Otóż stawiam tezę, że na przykład w naszych szarżach na Unię Europejską takiej refleksji nie ma. Po prostu jest mickiewiczowskie podejście do polityki. Jeśli coś jest słuszne i się nam należy, no to się należy.
To jest nasze.
To szablą odbijemy, a jak nie szablą, a jak nie odbijemy, to przynajmniej pokażemy całemu światu, że to się nam należy. My nie robimy akcji pod tytułem Niemcy zapłaćcie nam odszkodowania, dlatego że to ma jakiś sens, że rzeczywiście jest realna szansa przynajmniej za te odszkodowania coś wytargować.
Odszkodowanie.
My to robimy dlatego, że to nam się należy. My nie godzimy się na dyktat niemiecki, bo należy nam się, bo to są Niemcy, a nam się należy niepodległość.
Bo to są Niemcy.
Co nie znaczy oczywiście, że będziemy szukać jakiegoś przymierza z Rosją, bo jeżeli zgnili, prawda, materialiści by mówili, że jeżeli się nie chcemy z Niemcami dogadać, to musimy się dogadać z Rosją. Nie musimy. My się na to nie godzimy,
Jesteśmy ponad, no, Niemcy i ponad Rosję.
bo to jest słuszne, co my żądamy, a tam jest Putin, który jest wstrętny, a tu jest Merkel, a za nią jest Europa, która jest zgniła i dekadencka, no mówiąc językiem marszałka Piłsudskiego, parszywieńka, więc też nie będziemy się z tymi parszywcami bratać. I gdzieś tam w tym wszystkim <coughs> jakikolwiek głos rozsądku nie istnieje. To jest bardzo niebezpieczna tradycja, to myślenie sanacyjne, i ona powinna ustąpić miejsca myśleniu bezprzymiotnikowemu.
A jak to jest możliwe?
Bo to
No przecież i ówcześni sanatorzy, panowie pałkownicy, jak to właśnie tak nazywano ich, i obecni neosanatorzy, no niezbyt dają pokazać siłę swojego myślenia.
Pan Bóg z nami, mam wrażenie, uprawia taką pedagogikę, jak tradycyjnie, patriarchalnie rodzice z dzieckiem.
To towianizm, towianizm.
Robisz coś głupiego, to dostajesz w dupę i w pasem. I my bez przerwy od historii dostajemy i tak jakby mamy następny egzamin. No, jak go oblejemy, to znowu będzie nas tyłek boleć przez następnych kilkanaście czy kilkadziesiąt lat.
Ale panie Rafale, chyba nie jest pan towianistą, tak?
Więc
Bo to też już przeszłość stalinowska.
nie jestem towianistą i nie chcę, żeby Polacy mieli tą tradycyjną metodą rozum do głowy wbijany przez siedzenie, ale wierzę w to, że jednak to sanacyjne myślenie obecnej formacji jest myśleniem pokolenia dominującego ciągle, pokolenia 50+. Myślę, że pokolenie 40 minus już trochę liznęło świata, trochę liznęło zdrowego rozsądku. I jeśli jeszcze nauczy się organizować i wymuszać zdrowy rozsądek na elitach, albo wymieniać elity polityczne na lepsze, no to wejdziemy na dobrą drogę i myślę, że ten dorobek Polskiej Republiki z lat 22-26 jest obiecujący.
Organizować politycznie.
Polacy naprawdę potrafili w swojej historii to zrobić, a jeżeli potrafili raz, to uda im się ponownie.
No to w takim razie w ten sposób polecam pana książkę o tych czasach ponurych, trochę wesołych, ale w sposób, tak jak pan powiedział, barejowski, tak?
Polecam tę książkę historyczną Złowrogi Cień Marszałka i przy okazji polecę nową, która jest co prawda książką w większości złożoną z tekstów pisanych na bieżąco, prasowych, ale niedostępnych w większości w internecie, przejrzanych, przepracowanych, uzupełnionych. Jest to trochę jakby dalszy ciąg książki Pycha i Upadek, czyli kronika dwóch pierwszych lat tak zwanej dobrej zmiany, zatytułowany Demokracja czy Sanacja, a może odwrotnie, Sanacja czy Demokracja. Jak Państwo zobaczą w księgarni albo w kiosku tę książkę z wydaniem tygodnika Do Rzeczy, to na pewno Państwo zobaczą, że to ta, też ją polecam serdecznie.
I wesołych świąt również.
Dziękujemy bardzo, szczęścia, zdrowia, pomyślności.